Wkurzony Sequento przyjeżdża do studia i wbiega w Lizaka. Daniel Magical próbował ustawić walkę z Baobabem, byłym przyjacielem. Kontrowersyjna walka na powracającej gali M M A V I P. Bandura w Gromdzie, czyli organizacji walk na gołe pięści. Polski youtuber, który zgromadził milion osiemset tysięcy subów, przestaje być influencerem. Zostaw łapkę w górę pod tym filmem i kliknij przycisk subskrybuj. Za nami Roast Clout M M A cztery, w którym udział wzięli Marcin Najman, Lizak i Adrian Cios. Konfliktu Najmana z Ciosem nie trzeba nikomu przedstawiać, bowiem stoczyli oni ze sobą już dwa pojedynki, w których to faulowany przez Najmana Cios odniósł zwycięstwo. Przed trzecim pojedynkiem atmosfera tak jak uprzednio jest napięta.
Się szczycisz?
Nie.
Czym się szczycisz, że ci publiczność kazała wypierdalać po drugiej walce?
Ale tym się nie szczycę.
Czym ty się k***a szczycisz, debilu?
W pewnym momencie jednak został wykonany telefon do Sequento, w którym ten mocno nabuzowany nie szczędził słów swojemu rywalowi Lizakowi.
Tylko pierdoli właśnie u tej, jak z kim on miał właśnie ten wywiad, bo oglądałem go niedawno.
Z Olą.
Z Olą, no i właśnie pierdoli takiego bota na konferencji się pucował tak samo i mówi i tak o, a jak jest taki mądry, kurwa, to mi to powie w oczy, to go rozpierdolę.
Dolał on oliwy do ognia, sugerując związek partnerski pomiędzy Sequento a Alanem Kwiecińskim. W pewnym momencie do studia w Warszawie przyjechał Sequento, który wchodząc rzucił się na Lizaka z powodu wypowiedzianych wcześniej słów. Po krótkiej wymianie uprzejmości role jednak się odwróciły, kiedy Sequento zasugerował Ciosowi, że jest pizdą.
Ale ciosem rozpierdolił szybko, nie?
Dawaj go od razu, k***a, bo to szkoda czasu nawet na walkę.
Mówię, że jesteś największą p***ą, żebym cię rozpierdolił szybko. Ty mnie...
Wtedy program zamienił się w jeden wielki roast Ciosa.
A zobacz, że tu już przebija, przebija, zlał się!
Wszyscy uczestnicy zaczęli się z niego naśmiewać, a w pewnym momencie nawet doszło do szarpaniny pomiędzy nim a Sequento.
Nie musisz nam opowiadać, co masz w dupie, o nie, frajera!
No i co, frajerze jebany?
W wyniku czego Cios postanowił opuścić studio. Bandura w Gromdzie, czyli organizacji walk na gołe pięści. Już niedługo, czyli pierwszego marca, odbędzie się kolejna gala organizacji walk na gołe pięści Gromda. Nieoczekiwanie w zapowiedzi tejże gali został pokazany Bandura z ekipy Bungie.
Gdybym mógł wybrać, to z pewnością wybrałbym ciężką walkę, ponieważ e, nie lubię łatwych przeciwników i łatwych wyzwań w swoim życiu. Zawsze stawiam na to, żeby mierzyć wysoko, daleko i zachodzić jak najdalej.
Internet jest mocno zdezorientowany, o co tutaj tak naprawdę chodzi, bowiem nigdzie nie jest napisane, jaką rolę miałby pełnić. Czy będzie zawodnikiem, czy to tylko promocja. Zasięgi ekipy Bungie są bardzo wysokie, na minionej gali Fame M M A dwa sektory były zapełnione ich fanatykami, a na YouTubie generują ponad dziesięć milionów wyświetleń miesięcznie. Sam zainteresowany zdążył się już odnieść do rzekomego udziału w Gromdzie, gdzie sprostował film promujący, twierdząc, że będzie na gali jedynie wspierał swojego kolegę Domina, który bierze udział w wydarzeniu.
Siemano, słuchajcie, rozwiewam wszelakie wątpliwości. Nie biję się na Gromdzie, nie mam zamiaru się bić na Gromdzie i nigdy nie będę tam się bił, bo to nie jest miejsce dla mnie. Walczy tam mój serdeczny przyjaciel Domino, dlatego go wspieram jak mogę. Yy, Tutaj o tej strony internetowej, jak i na sali, także nie biję się.
Więc to idealna postać do promocji gali, co nie zmienia faktu, że wielu fanów chciałoby go zobaczyć, jak sobie poradzi w walce na gołe pięści. Daniel Magical to kontrowersyjna postać, przez którego konflikt z Rafonixem powstały freak fighty. O ile tamten konflikt był realny, to obecnie często stosowana jest praktyka napędzania sztucznych konfliktów, głównie pod sprzedaż gali. Wyciekły screeny, jakoby Magical miał pisać do swojego byłego kolegi i aktora z serialu Urzędnicza, którym niejednokrotnie dzielił słynną kanapę Baobabem. Walkę mam mieć i będą znowu rekordy, więc masz szansę. Wszystko ci załatwimy, dojazd, noclegi. Walkę wieczoru byśmy nie mieli, ale prawie na samej górze. Może screeny dokładnie tego nie sugerują, jakoby główni zainteresowani mieli ustawiać walkę, ale sytuacja, w której zostały udostępnione, czyli chłopaki nie mogąc się dogadać co do formuły walki, zaczęli się wyzywać i Baobab udostępnił fragment rozmowy.
Ty spaśnięta świnio, moja noga została złamana z przemieszczeniem, mam pręt wraz z śrubami. Wiem, że łeb masz duży, ale pusty i ciężko mi uwierzyć w to, że twój mózg jest wielkości orzeszka laskowego, ale i tak nie zrozumiesz, że noga siedemdziesiąt procent jest niesprawna i chodzenie robi problem. Żaden lekarz nie dopuści mnie do M M A czy K jeden, jedynie boks, małe rękawice.
Po czym Baobab krótko podsumował, że żadnej walki od niego nie dostanie. Należy pamiętać jednak, że tym sposobem właśnie konflikt został stworzony. Teraz wystarczy go tylko nakręcić i czekać na propozycje od gal freak fightowych. Polski youtuber, który zgromadził milion osiemset tysięcy subów, przestaje być influencerem. Mowa tutaj o Mandzio, który jest dinozaurem YouTube'a nagrywającym od dwa tysiące szóstego roku. Sporo napisał na swoim X, czyli Twitterze, do którego znajdziecie link w opisie. Mandzio między innymi podkreśla, że chce działać głównie z zaplecza, by kierować innymi, dzielić się swoją wiedzą i doświadczeniami. Szalony reporter podczas swojego podcastu wspomniał o walce, która jego zdaniem została zaplanowana na powracający na rynek M M A V I P. Jak sam podkreśla, jego likowania należy brać z przymrużeniem oka, aczkolwiek M M A V I P swego czasu reklamowało się twarzą bossa Słowika z Pruszkowa. Tym razem, jak twierdzi szalony reporter, będzie podobnie, albowiem Jacek Murański prawdopodobnie zmierzy się z Masą, czyli również uczestnikiem drużyny z Pruszkowa, tylko tym bardziej znienawidzonym.
Publicznie. Oczywiście to jest totalna bzdura, to się nie sprawdzi, podobnie jak walka Konopskiego z Dubielem nie miała być, okej. Bo powstaje, reaktywuje się V I P M M A. I wiesz, kto ma być tam, to, to że tam Jacek Murański jest podpisany, to już tam każdy o tym gada, ale wiesz, z kim ma walczyć w walce wieczoru? Oczywiście nie wierzcie, widzowie, to jest bzdura i ja kłamię. Jarosław Masa Sokołowski.
Jeżeli faktycznie jego przewidywania by się sprawdziły, to można się spodziewać wielu głosów sprzeciwu i szumu medialnego wokół tej walki. Z drugiej strony poprzednio Szalony likował walkę Konopskiego z Dubielem, gdzie obaj wprost zaprzeczyli, że w ogóle były prowadzone takie rozmowy. Tym razem jest podobnie, M M A V I P na swoim Instagramie opublikowało oświadczenie, w którym zaprzeczają, jakoby informacje podane przez reportera były prawdziwe. Do tego zaznaczyli, że z osobami podanymi przez Szalonego nigdy nie prowadzili rozmów. Fagata zlikowała numer do włodarza Fame M M A Wojtka Goli, a przynajmniej tak się wszystkim wydaje, bowiem poprzednio zrobiła to samo z Marcinem Dubielem. Udostępniła na swoim story screen numeru, który był podpisany jako Marcin Dubiel. Pytanie brzmi, dlaczego to zrobiła? Okazuje się, że wytłumaczenie tego jest ciekawsze niż mogłoby się wydawać. Jest to sposób Fagaty na walkę z natrętnymi numerami, które do niej wydzwaniają. Fagata podpisuje je jako znaną osobę i udostępnia, dzięki czemu na dany numer leci taki spam połączeń, że prawdopodobnie telefon jest nie do ogarnięcia. Policja weszła do polskiego streamera, który walczył na Fame M M A. Szymool, streamer Twitch, na swoim Instagramie udostępnił nagranie, na którym widać dużą ilość policjantów w jego domu.
Tak, zrobię ile, ile tutaj potrzeba było, przepraszam.
Panie Szymonie, ale mógłby się pan usiąść na chwileczkę?
Tak, ile tutaj osób, <laughs> ile tutaj osób było potrzebnych do mojego pokoiku.
Jest to efekt tego, co Szymool wrzucił na swoje media społecznościowe, a konkretnie to na Instagram, gdzie udostępnił na relacji zdjęcia sugerujące, że prowadzi pod wpływem alkoholu. Czujni fani prawdopodobnie poinformowali policję, a sam zainteresowany zdaje się niezbyt przejmować zaistniałą sytuacją. Był w ekipie Friza i zniknął, po dwóch latach jednak wraca na YouTube'a. Mowa o Mixerze, który już niejednokrotnie próbował powrócić na falę, jak to było za czasów ekipy. Udało mu się stoczyć w tym czasie dwa pojedynki, między innymi z Popo czy Rafoniksem. Obydwa starcia przegrał, co było prawdopodobnie powodem kolejnego zniknięcia z internetu. Teraz ponownie ma zamiar pojawić się w sieci i zaczął dodawać na swoim Instagramie tajemnicze wpisy, między innymi tajemniczą liczbę dwadzieścia osiem, która może sugerować, że to właśnie dzisiaj youtuber planuje powrót. Po innych stories można się domyślać, że będzie to znowu kierunek filmów na YouTube, niestety nie wiadomo w jakiej tematyce. Komentarze na profilu youtubera nie należą do najmilszych, co może być spowodowane ciągłym pojawianiem się i znikaniem z internetu. Lizak odpowiada, czy jest kukoldem. Wczoraj na YouTubie pojawił się odcinek Mateusza Kaniowskiego, który niestety niemal natychmiast został usunięty. Dzisiaj materiał jednak powrócił na YouTube'a, ale już z zupełnie innym tytułem. Lizak z powodu swojego związku z Fagatą jest często atakowany przez ludzi pytaniem, czy jest kukoldem. I z tym pytaniem właśnie związany był usunięty odcinek Kaniowskiego. Dzisiejszy odcinek ze zmienionym już tytułem, ale z zadanym do Lizaka pytaniem, którym jego odpowiedź brzmiała raczej nie.